Chodź, Stefciu, chodź, zobaczymy, co to za paczucha przyszła. Kurde, wielka, ogromna, ogon w górę, czyli paczka będzie petarda. Ja już ją rozciąłem, ale nie zaczynałem rozpakowywać, także zrobię to z wami. Co to w ogóle jest, to... Kurde, nie mogę się tutaj dopatrzeć. Czekajcie, że sobie zerknę na kwit. Paczka, paczka, paczkomat. Nic nie ma. No dobra. To jest paczka niespodzianka. Spodziewałem się czegoś innego, ale jest paczka niespodzianka. O kurde, molek. Co to tu kurde teraz wlatuje? Stefan. Chodź zobacz, co my tu mamy. Co to tu jest? Napięcie O co tu kaman, kurde? O co tu kaman? Już mnie zatkało teraz. Sorry, że w takim skupieniu i w takiej ciszy, ale nie wiem o co tutaj chodzi. Co to są? A, <laughs> już wiem. Lucky Detector. O kurde, jakie fajne. Eryk, dziękuję, kurde, ale zrobiłeś niespodziankę. Ja wiedziałem, że od ciebie idzie paczucha, ale czekałem na zupełnie co innego, no petarda, kurde. <laughs> Patrzcie. Trzy kubeczki, czyli będzie na konkursidło dla was. Będzie na konkursidło. Kubeczek sobie zostawiam. Petarda, a co tu jeszcze jest? Tu nic nie ma, a to? Co to jest? Stefciu, co my tu mamy? Ale winko będzie z prawdziwej francuskiej winnicy. O Jezus. Co to tutaj będzie? Kurde, za gadżet, dajcie mi to otworzyć i zaraz się włączam. Patrzcie, dwie takie saszetki nerki, biodrówki, tak? Mogą także służyć jako torby zrzutowe. To jest konkret, konkret, konkret. Widzę, także laki. Dziękuwa, dziękuwa, ale fajnie, bo trzeba będzie konkursik odpalić.
A my ze Stefciem serdecznie zapraszamy Was do Lucky'ego. Lucky Detector. Tutaj macie ikonkę, link do kanału będziecie mieli w opisie filmu. Zapraszamy do Lucky'ego na wbijanie subskrypcji, bo za niedługo u Lucky'ego będzie konkurs na 2000 subskrypcji i do wygrania będzie wykrywacz metali Simplex, którego Lucky trafił u mnie na konkursie. Stefciu, chodź tu, kochany, no gdzie ty jesteś? Chodź tu szybciutko. Chodź, musimy Lucky'ego polecić. Lucky, dziękuję za paczuchę. Naprawdę mega niespodzianka. Jeszcze raz, czarne kciuki wymiatają, chwała metaloszukaczom. I co? Wbijajcie do Lucky'ego. Nara, dziękuję za zrobiony dzionek.